8:30. Rozpoczynamy niebieskim szlakiem z Wisły Czarne podejście na Baranią Górę. Taki cel wycieczki sobotniej. Na dzisiaj pogodę zapowiadają taką dość pochmurną. Mam nadzieję, że bez większych opadów deszczu po drodze. 3 godziny przed nami. Na szczyt. Pierwszy etap oczywiście drogą asfaltową, jakiś kawałek jeszcze, a potem będziemy skręcać w dolinę jednej z dwóch, czarnej albo białej Wisełki. Nigdy nie pamiętam, która jest która, ale to się tam pewnie wyjaśni po drodze. Droga zbliżyła się do rzeki. Idziemy nadal drogą asfaltową. Jeszcze przez jakiś czas, o ile dobrze pamiętam, wzdłuż Białej Wisełki, która nam tu towarzyszy. I jeszcze przez jakiś czas będzie. Dotarliśmy do Kolyby u Marioli. Chyba ostatni budyneczek w Dolinie Białej Wisełki. Za niedługo będziemy z tego szlaku schodzić już, z tego szlaku, to może nie, ale z tej drogi asfaltowej i odbijać w prawo. Skończy się chodzenie po płaskim i zacznie się zdobywanie wysokości. A tu Biała Wisełka cały czas nam towarzysząca w tej podróży. Po 3 kilometrach z kawałkiem dochodzimy do miejsca, gdzie szlak niebieski już schodzi z asfaltu. Będziemy teraz szli wzdłuż kaskad Rodła, a jesteśmy na wysokości niecałej 700 metrów, czyli do góry zostało już tylko 500. Podeszliśmy jakieś 130 metrów od początku szlaku. Mamy kaskady Rodła, naturalne kaskady w korycie Białej Wisełki. Będzie ich tu więcej, ale wyglądają ciekawie. Najwyższe jak do tej pory kaskady. Jest ich tu sporo. Wszystkie oczywiście naturalne.
Kolejna tam przed nami. No, ładnie to wygląda. Wysokość 824, czyli zakładając, że zegarek w miarę poprawnie mi ją wskazuje, to zostało 400 metrów podejścia do szczytu. Idziemy nadal wzdłuż Białej Wisełki. Zakładam w sumie, że to jest nadal Biała Wisełka, bo przez jakiś czas nam się zgubiła z oczu. No ale tym razem już w takiej trochę dzikszej jej formie, nieuregulowanej. Spływa tu sobie tym wąwozem, który jest dość głęboko wcięty. Widać, czasami musiała mieć więcej wody niż dzisiaj. Krzyżujemy się tu z jakąś drogą taką stokową na wysokości 911 metrów. No i teraz rozpoczynamy już te końcowe, zasadnicze podejście na szczyt Baraniej Góry. Tablica informacyjna. Haczykowaty dziób głuszca jest świetnie przystosowany do grzebania w ściółce w poszukiwaniu owadów i ich larw. Barania Góra, 1 godzina. Tu mamy jakiś schronik, przystanek, tylko rzadko tu autobusy jeżdżą chyba. No i 300 metrów podejścia. Ostatnia prosta. Niekoniecznie prostą drogą, bo tu będzie parę zakosów. Poziom 1000 metrów osiągnięty. Teraz przekraczamy potok. To jest cały czas Biała Wisełka. Teraz chyba od niej już odbijemy i będziemy wychodzić z tej doliny, z tego głównego jak gdyby nurtu. I wchodzimy już teraz zakosami w kierunku kopuły szczytowej Baraniej Góry. No te 200 metrów jeszcze podejścia przed nami, jednak jakby na to nie patrzeć. Trochę nam się teren otwiera. Tam na ostatnim planie widać wieżę, nadajnik na Skrzycznem. Tam to może być Czantoria. Tam chyba nawet widać jakiś kawałek wieży na szczycie. Na filmie prawdopodobnie niewidoczny.
Widać.
Chyba nawet w takim zbliżeniu. Idziemy nadal trawersując zbocza. Jeszcze jeden zakos i potem kolejny i wejdziemy na szczyt. A tu tablica informacyjna numer 17, postawiona w dość zadziwiającym miejscu, ale udało mi się tam podejść i przeczytać, że tu podobno mieszka sobie niedźwiadek, jak również wilki i rysie. To są największe drapieżniki w masywie Baraniej Góry. Dziwne to, trochę niespodziewane, szczególnie jeżeli chodzi o niedźwiedzia, no ale jest tu trochę miejsca. Szczerze mówiąc, ta ścieżka, ten szlak, którym my się poruszamy, a potem powrotny, którym pójdziemy, zatoczy taką dużą pętelkę, a cały środek jest w zasadzie pusty i dziki. Nie ma tam szlaków, ludzie się nie pojawiają, przynajmniej często. No i może gdzieś tam sobie niedźwiadek mieszka, kto wie. Zbliża się godzina 11. My na wysokości 1140 też się zbliżamy, ale do połączenia z głównym szlakiem beskidzkim. I tym szlakiem czerwonym już będziemy śmigać na szczyt Baraniej Góry. 170 metrów, 50 metrów do szczytu. Dochodzimy do czerwonego szlaku. I teraz już bezpośrednio na szczyt. Partie szczytowe Baraniej Góry przed nami. Punkt widokowy nieopodal wierzchołka Baraniej Góry. Tu mamy jakąś taką skałkę wystającą jak ambona. Zobaczymy. No, jest tam, no powiedzmy, że dużo nie ma, no ale parę metrów w dół jest. Panorama na Skrzyczne. Tu ma Trzy Kopce Wiślańskie, Magurę Radziechowską, tam Beskid Żywiecki. No i tu już parę metrów przed nami wierzchołek Baraniej, nawet widać wieżę widokową. Barania Góra zdobyta. Na szczycie wieża widokowa.
Kolor raczej nie pozwalający jej się schować przed turystami nawet w jakiejś gęstej mgle. Idę teraz na wieżę widokową, nakręcić panoramę ze szczytu Baraniej. Tu mamy jeszcze tablicę pamiątkową ku czci polskich partyzantów. Oddziały partyzanckiej Armii Krajowej. Tu się nam jeszcze otwierają widoki w kierunku Wisły, Ustronia z Czantorią tam na dalszym planie. Trochę tu wieje na szczycie tej wieży. Mamy Skrzyczne. Tu zejście już w kierunku Węgierskiej Góry, głównego szlaku beskidzkiego, tam przez Magurę Radziechowską. Chyba ją stąd widać, chociaż nie jestem tego pewny. Ta Babia Góra, teraz się chmury rozeszły nad wierzchołkiem. I tu Beskid Żywiecki z Pilskiem, Romanką. Mała Fatra i Tatry, ale Tatry niestety szczyty w chmurach. Niewiele tam zobaczymy. Tędy będziemy iść dalej w kierunku schroniska. Opuszczamy wierzchołek Baraniej i schodzimy, jako się rzekło, w kierunku schroniska.
Cześć.
Cześć. Będziemy robić pętelkę z zejściem z powrotem w okolice Wisły Czarne. No taka na razie prosta droga przed nami. Z fajnym widokiem w kierunku Małej Fatry. Minęliśmy przed paroma metrami rozejście szlaków. Czarny odchodził do Kamesznicy, a my schodzimy czerwonym, niebieskim i zielonym. Wszystkie prowadzą przez Wierch Równiański do schroniska na Przysłopie pod Baranią Górą, a potem znowu się będą rozchodzić w różne kierunki.
No ale do schroniska zostało nam jeszcze 35 minut według informacji na szlakowskazie. Przechodzimy przez wierzchołek Wierchu Równiańskiego. Szukam gdzieś tu jakiejś tabliczki, która by to potwierdzała, ale nie widać. Muszę zawierzyć mapom w takim razie. No i teraz już zejście do schroniska. Z 200 metrów na dół trzeba zejść. Schodzimy dość upierdliwą ścieżką, zasypaną jakimiś kamieniami. Do schroniska zostało 800 metrów i 123 metry na dół. Na szczęście czasami da się ten główny bieg szlaku obejść znacznie przyjemniejszą ścieżką, wydeptaną tuż obok. Jest chyba wiele osób, którym się tamten <clears throat> styl szlaku nie bardzo podoba, bo to rzeczywiście się chodzi po tym jak po jakimś piargu. Nie wiem, kto to wymyślił, żeby to zasypać kamieniami, chyba że to takie naturalne, ale aż mi się nie chce wierzyć, skąd by się tyle kamieni tam miało wziąć. Tu trochę jest gęsto, niestety musimy, o kurczę, się poprzebijać między choinkami, ale jakoś się udało. Już od jakiegoś czasu trochę mniej widokowo się zrobiło, chociaż czasami gdzieś tam między drzewami przebijają się jakieś ciekawsze widoki, na przykład Rozsutec teraz widoczny w Małej Fatrze. Nadal <laughs> pomykamy tym jednym z najbardziej upierdliwych odcinków szlaku. Nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby tą całą drogę zasypać takim gruzem. Dziwne to. Tu już jest odrobinę lepiej. Czasami zdarzają się takie większe kamienie, jak ten na przykład. Ale generalnie jest to dziwna sprawa. No ale dach schroniska już widać. Także tam będzie zasłużony odpoczynek. Polana Przysłup. Jesteśmy przy kolejnej tablicy ścieżki przyrodniczej Barania Góra. Wysokość jakieś 950, może jeszcze parę metrów więcej, ale to już rzeczywiście są ostatnie metry tego zejścia tym chyba najbardziej piarżystym szlakiem w całych Beskidach. Tu widzę jakieś resztki wyciągu. A, tam przed dalej.
No, jest tu jakaś polana. Być może coś się tu kiedyś działo, ale już pewnie dawno nie. No i mamy to. Pakujemy się teraz do schroniska na krótki popas. Obóz zwinięty. Schodzimy teraz z powrotem do Wisły Czarne. Przed nami kilka dobrych kilometrów. No ale nie ma innego wyjścia. Można wzywać GOPR, ale to jeszcze chyba nie ten etap. Tu jeszcze jakaś izba leśna, do której wydaje się, że można wejść. Przynajmniej krata przy drzwiach jest otwarta. Zobaczymy, co tu ciekawego mają w tej izbie leśnej na Przysłupiu. Szarego. I rysia chyba też szarego. Przynajmniej tak z wyglądu, ale za to centkowanego. W odróżnieniu od wilka.
Czy to wszystko jest tutaj w tych lasach?
Tutaj akurat tak, z tej ogrody.
Ten wilk i ten ryś też, tak?
Tak.
Niedźwiedzie nawet podobno są, nie?
Niedźwiedzie też możliwe.
Tu mamy jeszcze jakieś ptaki typu pustułka, typu myszołów. Tam na samej górze jastrząb zwyczajny. Co tu jeszcze? Błotniak stawowy. Coś jeszcze jednego zwyczajnego, ale nie jestem w stanie się tam doczytać.
Tam jest, to jest słomka zwyczajna.
A słomka zwyczajna. Że wystawa saren i czyhający na nie lis.
I tchórz.
I jeszcze jakieś inne dziki.
Mi się kurtka odbija teraz.
Koniec takiego normalnego szlaku górskiego. Teraz już zostaje chyba asfalt aż do samej Wisły Czarne. Jeszcze tak, żeby tylko wspomnieć, teraz będziemy wracać wzdłuż Czarnej Wisełki, która przynajmniej tu na tym fragmencie drogi jakoś spektakularnie nie wygląda. No nie wiem, jak to tam dalej będzie potem. Jeżeli się pojawią ciekawsze jakieś krajobrazy, to na pewno na filmie ujmę. Żeby jeszcze upamiętnić, w tym miejscu żegnamy się z głównym szlakiem beskidzkim, który idzie tam w kierunku Kubalonki. Kubalonka godzina 45. No a my schodzimy do Wisły Czarne, przystanek bus Doliną Czarnej Wisełki, godzina 20, czyli nadal asfaltem oczywiście. Czarną Wisełkę w takim ciut bardziej atrakcyjnym kształcie, chociaż mimo wszystko trzeba przyznać, że biała Wisełka, przynajmniej jak do tej pory, jest dużo ładniejsza.
Na tym kończymy eskapadę na Baranią Górę. W sumie 19,5 km. No i dzięki za wytrwanie do końca i do następnego razu.